Jeżeli popatrzymy na wszystkie możliwości, które daje technologia i połączymy pewne narzędzia do generowania grafik, tekstów, prezentacji czy audio, będziemy mieli kombajn, który bardzo duże wsparcie da nam na przykład w rozwoju biznesu, w ułatwieniu nam pracy, czy nawet codziennych obowiązków w domu. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, bo publikujemy go równo 2 lata po udostępnieniu czatu GPT. Wydarzeniu, które zmieniło na zawsze sposób, w jaki działamy w biznesie i w życiu osobistym. Ostatnie 2 lata w technologii przyniosły wiele przełomów. Z jednej strony oczywiście rozwój narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, z drugiej strony coraz to większa dostępność robotów humanoidalnych. Natomiast skupię się oczywiście na tym pierwszym wątku. To, jak szybko różne technologie się rozwijały i jak dobre te narzędzia aktualnie są, jest dla mnie fenomenem. Patrzę na to z perspektywy właśnie czatu GPT w wersji 3,5, który równo 2 lata temu zaczął generować przeciętnej jakości treści. One były takie miałkie, bez wyrazu, często też halucynował, czyli może nie kłamał, ale wprowadzał użytkownika w błąd. Dziś chat GPT nie dość, że generuje bardzo jakościowe teksty, może też analizować obrazy, analizować pliki, tworzyć różne treści na podstawie informacji z internetu, czy też można przy jego pomocy generować asystentów, którzy wystarczy, że opiszemy ich językiem naturalnym i będą odciążali nas w codziennych obowiązkach. Co więcej, z takim czatem możemy już rozmawiać językiem naturalnym i on nam głosowo będzie odpowiadał ze względu na to, że ma już taką funkcjonalność nawet przez przeglądarkę. Poza tym trzeba zwrócić uwagę na technologię, która pozwala na przykład na generowanie grafik. Midjourney, która jeszcze 2 lata temu była w wersji trzeciej, później w wersji czwartej, pozwalała na generowanie czegoś, co przypominało obrazy zgodne z naszymi opisami. Dziś nawet krótki opis pozwala na bardzo jakościową grafikę, która jest w zasadzie fotorealistyczna. Ponadto mamy bardzo jakościowe generowanie głosu na podstawie tekstu, czy też klonowanie naszego głosu albo i całej postaci. Dzisiejsze wirtualne awatary są tak dobrej jakości, że wyglądają, jakby były realnymi nagraniami, a nie czymś, co było wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Jeżeli popatrzymy na wszystkie możliwości, które daje technologia i połączymy pewne narzędzia do generowania grafik, tekstów, prezentacji czy audio, będziemy mieli kombajn, który bardzo duże wsparcie da nam na przykład w rozwoju biznesu, w ułatwieniu nam pracy, czy nawet codziennych obowiązków w domu. Dzięki temu możemy się rozwijać, skupiać się na tych obowiązkach, które rzeczywiście wymagają naszej inicjatywy, a nie na tych, które są nudne, powtarzalne i w zasadzie nas nie rozwijają. Co więcej, wykorzystanie AI Pozwala na bardzo szybki rozwój biznesu, jeżeli oczywiście dobierzemy odpowiednie narzędzia. Dzięki temu nawet małe organizacje mogą konkurować ze znacznie większymi od siebie bytami, ponieważ te większe byty, jeżeli nie korzystają z tej technologii, no to robią te rzeczy ręcznie, które w mniejszej organizacji robi AI. Dodam, że przy pomocy samego czatu GPT, czyli dzisiejszego naszego jubilata, można oszczędzić około 2 godzin dziennie, nawet jeżeli jesteśmy laikiem. Nie sposób też nie powiedzieć o tych negatywnych aspektach, o których często słyszy się w mediach. Przede wszystkim o bezpieczeństwie danych. Należy pamiętać, że te rozwiązania to jest technologia, która przetwarza jakieś informacje i bardzo często te treści, które my przekazujemy, są wykorzystywane albo do ulepszenia modelu, albo do innych działań danej organizacji. Z tego też powodu należy brać pod uwagę to, co wrzucamy i czy rzeczywiście chcemy się tym podzielić, albo czy nie boimy się, że takie treści zostaną gdzieś upublicznione, tudzież zostaną wykradzione przez kogoś. Z tego powodu zaznaczam, że trzeba z tych rozwiązań korzystać z głową i zastanowić się, czy też przeczytać warunki użytkowania, czy nasze dane są wykorzystywane do uczenia modelu, czy też przekazywane innym organizacjom za jakieś finanse. Są też sposoby na ograniczenie, na anonimizację danych, czy też na wybranie takich rozwiązań, które gwarantują nam prywatność i nawet jeżeli nasze dane przekażemy, to są one traktowane tak jak dane na naszym mailu czy komputerze. Z drugiej strony często słyszy się, że AI zastępuje ludzi. To jest troszeczkę zdanie na wyrost, bo tak naprawdę technologia od lat nas zastępowała albo wykonywała za nas różnego rodzaju obowiązki. Niemniej jednak AI jest potężnym narzędziem, które da nam wsparcie, bo aktualnie generatywna sztuczna inteligencja nie zastępuje ludzi z wielu powodów, przede wszystkim dlatego, że nie jest autonomiczna, ale pozwala nam na wykonywanie obowiązków szybciej, lepiej i skuteczniej. Oznacza to, że przy pomocy narzędzi będziemy mogli usprawnić swoją pracę i przykładowo prezentację merytoryczną i bardzo estetyczną stworzyć w 15 minut, a nie w 2 czy 3 godziny. Dzięki temu nasz klient dostanie ofertę szybciej i my zyskamy tym przewagę konkurencyjną. Oszczędność czasu, pieniędzy i automatyzacja zadań to są trzy kluczowe elementy, które można osiągnąć przy wykorzystaniu odpowiednich rozwiązań. Dzięki temu nasza przewaga konkurencyjna rośnie, a my możemy rozwijać biznes szybciej niż nasza konkurencja. Jeszcze kilka lat temu machine learning, czy jak kto woli AI, było zarezerwowane wyłącznie dla dużych firm, które miały fundusze na infrastrukturę, czyli różnego rodzaju serwery oraz na oprogramowanie tego całego systemu. Dziś nawet mała organizacja może sobie na to pozwolić, ponieważ koszt wykorzystania czy też wdrożenia jest śmiesznie niski. Co więcej, on się zwraca mniej więcej po 3-4 miesiącach, a skuteczne wykorzystanie danych narzędzi pozwala na naprawdę bardzo mocne zwiększenie efektywności. Przy czym należy pamiętać, że ludzie często nie korzystają ze 100% potencjału, który drzemie w takich narzędziach.
Często ChatGPT jest wykorzystywany jako coś, co pisze nam maile czy posty, a opcje związane z analizami, generowaniem grafik, wykresów czy tworzeniem różnego rodzaju plików są pomijane, bo użytkownicy nie mają świadomości, jak potężne jest to narzędzie. I to jest kolejny problem tego typu narzędzi, że jest bardzo niski próg wejścia. Każdy może włączyć sobie ChatGPT, Claude'a, Gemini czy Mistral i zacząć z tego korzystać. Natomiast żeby skorzystać z tego sensownie, trzeba to narzędzie poznać. Nie można wykorzystać tego tak jak Google. Wpisujemy krótką frazę i oczekujemy bardzo fajnych efektów. Tutaj musimy z tymi narzędziami rozmawiać i poznawać ich możliwości. Trzeba się trochę douczyć, żeby rzeczywiście wykorzystać ten drzemiący w nich potencjał. Jeżeli tego nie zrobimy, będziemy myśleli, że to AI się do niczego nie nadaje, bo nieumiejętnie będziemy korzystali z danych narzędzi. No, to tak jak ja bym młotkiem chciał pomalować ścianę i powiedział, ten młotek się nie nadaje do malowania ściany, ale to nie jest wina młotka, tylko użytkownika, który nieskutecznie, nieumiejętnie korzysta z tych narzędzi. Ja tutaj zawsze podkreślam tak zwany błąd 40, czyli błąd siedzi 40 cm od ekranu i narzeka, że jakieś narzędzie AI mu nie działa. Oczywiście nie jest to nigdy wina użytkownika, który przecież jest nieomylny i genialny, natomiast najczęściej właśnie tak się dzieje. My z tymi rozwiązaniami rozmawiamy tak jak właśnie z Googlem, czyli wpisujemy krótką frazę i oczekujemy spektakularnych efektów. Oczekujemy, że te rozwiązania będą nam czytały w myślach, a o rzeczach oczywistych im nie piszemy, no bo jeżeli są one dla nas oczywiste, to do takiego AI na pewno też powinny być. Jeżeli nie wiemy, czy odpowiednie informacje są w bazie danych takiego rozwiązania, to najpierw się upewnijmy, tudzież przekażmy te treści po to, żeby ograniczyć halucynacje czy też niedoskonałość w odpowiedzi. A teraz top 5 narzędzi, które są moimi faworytami, jeżeli chodzi o rozwiązania oparte o AI. Na pierwszym miejscu zdecydowanie ChatGPT. Nie tylko z brzydkiego kaczątka, którym było wersja 3,5, przerodził się w pięknego łabędzia, który teraz jeszcze dostaje turbo doładowania przy pomocy modelu O1, czyli pierwszego modelu w cudzysłowie myślącego. Potrafi generować grafiki, pliki, analizować treści z internetu czy z danych, które mu przekażemy. Możemy też z nim rozmawiać głosowo i jego API, czyli jego silnik jest wykorzystywany w tysiącach różnych innych narzędzi. To pokazuje, jaka duża moc tkwi właśnie w czacie GPT. Zresztą jest ponad 200 milionów użytkowników OpenAI, którzy codziennie z tego rozwiązania korzystają. Na drugim miejscu umieszczam narzędzie Claude od Anthropic. Kilkunastu inżynierów odeszło z OpenAI w 2021 roku, bo chcieli stworzyć model, który będzie dawał dokładne odpowiedzi i będzie bezpieczny. Udało im się to wybitnie, ponieważ Claude w wersji 3,5 daje bardzo jakościowe odpowiedzi, co więcej, bardzo dokładnie rozumie treści, które mu przekazujemy. Co prawda nie ma aż tak szerokich możliwości jak jego większy brat, czyli ChatGPT, ponieważ nie może szukać jeszcze informacji w internecie, czy na przykład generować grafik, ale w dokładności odpowiedzi wygrywa w wielu testach.
Trzecie miejsce należy się naszym rodakom, którzy założyli Eleven Labs. To jest narzędzie, które pozwala na generowanie audio na podstawie różnego tekstu, klonowanie naszego głosu, czy też tłumaczenie wideo na różne języki. Co więcej, to tłumaczenie wideo będzie brzmiało tak, jakbyśmy podłożyli dubbing, czyli nie będzie to jeden narrator, który tłumaczy wszystkie głosy. Każda osoba wypowiadająca się w wideo będzie miała swój unikalny głos, który będzie bardzo zbliżony do realnego głosu danej osoby. W Eleven Labs możemy też tworzyć efekty dźwiękowe, czy rozmawiać z nim językiem naturalnym, tak samo jak z czatem GPT. Czwarte miejsce należy do Gammy, czyli narzędzia, które potrafi generować bardzo wysokiej jakości prezentacje na podstawie opisu, pliku albo linku. Dzięki Gammie wystarczy wrzucić merytoryczny plik, a ona zamieni nam go na estetyczną i piękną prezentację, która będzie miała te wszystkie treści z danego pliku. Co więcej, Gamma jest idealna, jeżeli szukamy inspiracji. Wpisując polecenie, ona nam wygeneruje do 30 slajdów, na których będziemy mogli się oprzeć i wykorzystać je w naszej finalnej prezentacji. Umożliwia ona również szczegółową analitykę i informacje o tym, czy ktoś otworzył prezentację oraz na jakich slajdach się skupił. Pierwszą piątkę zamyka oczywiście Midjourney, czyli aktualnie najlepszy model do generowania grafik. Wersja 6.1 potrafi generować nie tylko fotorealistyczne czy też abstrakcyjne grafiki, ma też zachowanie referencji stylu, referencji twarzy, czyli możemy sobie stworzyć modela lub modelkę, umieszczać taką osobę w różnych lokalizacjach, w różnych ubraniach i różnych pozach. Co więcej, edycja różnego rodzaju grafik jest bardzo łatwa. Wystarczy, że zaznaczymy pewien element i opiszemy, co byśmy chcieli tam widzieć. W lutym przyszłego roku Midjourney będzie obchodziła 3 lata, odkąd powstał ten model i z niecierpliwością czekam na ten czas, bo wierzę, że pojawi się jakaś duża aktualizacja. Oczywiście poza tą piątką jest wiele innych narzędzi, które potrafią generować długie treści, audio czy nawet wideo. Niemniej jednak to są narzędzia, które jeszcze się rozwijają, ale widzę w nich ogromny potencjał. Jestem przekonany, że DreamWorks czy Pixar za chwilę będą miały bardzo poważną konkurencję, ponieważ setki czy tysiące osób dostaną rozwiązania, dzięki którym będą mogły stworzyć pełen metraż i udostępnić go na przykład na YouTubie. Koszt przygotowania takiego filmu będzie śmiesznie tani w porównaniu do tego, co studia wydają na swoje premiery. Mam nadzieję, że tym pierwszym odcinkiem podcastu Zmieniaj Biznes zachęciłem Was do subskrypcji, ponieważ czeka nas wiele ciekawych materiałów. Będę nie tylko mówił o tym, jak wykorzystać różne rozwiązania w konkretnych przypadkach biznesowych. Zaproszeni goście też opowiedzą o tym, jak ta technologia wpływa na rozwój konkretnej branży, całego rynku, czy w jaki sposób będzie zmieniała podejście nas jako użytkowników. Przed nami wiele ciekawych informacji, dlatego zachęcam już dziś do zasubskrybowania, żeby żadne treści Was nie ominęły. Przez ostatnie 2 lata było bardzo dużo zmian w rozwiązaniach opartych o AI.
I ja, szczerze powiedziawszy, pomimo tego, że siedziałem w tym bardzo mocno, bo do tej pory przetestowałem ponad 2800 narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, to i tak nie doceniałem tego, jak szybko będzie się to rozwijało. Zbliża się rok 2025, więc przed nami coraz więcej takich ciekawych nowości. Wydajemy niedługo trendbooka, w którym część z informacji opisaliśmy, natomiast uchylę Wam rąbka tajemnicy. Uważam, że najbliższy czas będzie skupiony na tym, żeby rozwijać tę technologię, żeby jak najdokładniej dawała nam odpowiedzi. Pojawią się roje agentów czy też asystenci, którzy nie tylko będą mogli działać w ramach danego systemu, ale w ramach całego naszego komputera albo sieci komputerów. Coraz więcej będzie również treści wideo czy audio, które dziś można wygenerować już o bardzo wysokiej jakości, w zasadzie tak jakbyśmy je nagrali w studio. Czeka nas bardzo ciekawy rok pełen zmian i nie mogę się doczekać aktualizacji midjourney, chatu GPT czy wielu innych rozwiązań, które testuję i z których korzystam na co dzień. Trzeba powiedzieć jasno, że sztuczna inteligencja to technologia, która nie tylko zostanie z nami na dobre, ale też będzie wykorzystywana w coraz szerszym zakresie. Za chwilę żaden biznes, który będzie chciał się rozwijać, nie będzie sobie w stanie bez niej poradzić. Tak samo jak dzisiaj trudno sobie wyobrazić jakąś firmę, która nie ma adresu mailowego, strony www czy jakiegoś kontaktu telefonicznego. Uważam, że żyjemy w najlepszych możliwych czasach, jeżeli chodzi o rozwój technologii. Z jednej strony mamy sztuczną inteligencję, która pomaga nam w wykonywaniu codziennych działań, z drugiej strony mamy humanoidalne roboty, które są coraz doskonalsze i co prawda teraz jeszcze nie są spektakularne, ale widzimy, jak szybko się rozwijają i jak duży postęp w tej dziedzinie następuje z roku na rok. Dodam też, że aktualnie korzystamy z najgorszej sztucznej inteligencji, jaką kiedykolwiek w przyszłości będziemy mieli.